Dobra. Siema, siema wszystkim, siema, siema, dobry wieczór. Czemu ten ekran tak lata dziwnie? Dobra. Zbieram się i wychodzimy. Elo, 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 elo. No chodź. Chodź. Raz, dwa, trzy, pijemy dziś do rana. Będzie dziś zabawa. Tra, la, la, la. Wszystkie wszyscy. Witam, witam. Witam wszystkich, witam. Dobry, dzień dobry. Cześć Mikołaju. Co, co w tym roku na Mikołajki rozdajesz? Panie Mikołaju. Będzie coś na Mikołajki czy nie? To idziemy. Miłego live'a. Dzięki, dzięki. Dzięki, dzięki. Idę do roboty później i zobaczę. Do osoby idziesz? Nie, nie idę. Nawet nie wiem, czy jest na dworcu to. Nie. Czekam, aż się odpali, wtedy będę miał pewność, że można iść, iść do niego. No. Iść w ciemno to, to po co? No. Adios. No, na razie. Trzymaj się, miłej, miłej pracy.
Balangos, balangos, dringos, dringos. Ciekawe, czy ktoś przychodzi, czy nikt nie przychodzi. Pewnie nikogo nie zobaczymy, bo jest za wcześnie, wszyscy w pracy siedzą. No i po co tam wchodzisz, Oki? Cześć wszystkim, kto tam na czacie pokryjomu jest. Aha. Przymrozek był, bo widzę, wszyscy robią samochody. Ping pong, ping pong, pong, ping pong. No, lecimy. Lecimy na ten Szczecin. O, morelowy. Ło, to, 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 ło, to, to. Do ciebie lecę, morelowy. Do domu. Idę po świeże i wyszedł na ten piękny mróz zimowy. Tylko adres podaj, bo, bo zapomniałem. <laughs> No, nie, no świruję pawiana. Tak, na, uchol od rana na dworcu. A skąd ja mam wiedzieć? Czemu wszyscy się mnie pytają, gdzie jest uchol? Nie wiem, czy jest na dworcu. Nie wiem. Przecież nie siedzę przy nim dwadzieścia cztery na dobę. Ty, o ty. What ty, ty, what tego, what tego. Całą noc, całą noc, Seba, Seba śpi. Nie no, kim ma całą noc? <laughs> Zapomnijcie o tym ucholu, walić go. No, dokładnie, najlepiej to o nim zapomnieć, nie myśleć, nie mówić, bo po co. Niech se żyje swoim życiem, po swojemu, stój. Matiego oglądajcie, a nie.
No Matiego oglądajcie. No, porozmawiajcie. Jego życie to ładowanie tele i blikomania. No, blikomania. Ładowanie telefonu dwadzieścia cztery na dobę, z czego wyjdzie na pół godziny poza obiekt i zaraz wraca, bo nie ma baterii. No. Tyle w temacie. Ale ładnie jest, jak jest wszystko takie, takie zamrożone. Przymro-, przymrozek złapał i fajnie, taki klimat jest taki już. Jakie plany na Mikołajki macie? Idziecie gdzieś na imprezę, czy spędzacie sami? Morelowy, China, jakie plany macie? Stój, Roksio. Stój. A. No. Muszę chyba za rękawiczki sobie założyć. A, to zaraz. Roki niech sobie biega, my sobie będziemy gadać. Siema, pasztet. Dobry dzień, dobry dzień. <laughs> Dobry dzień, jak to się mówi. O kurwa. Czekajcie, muszę się tu gdzieś napatoczyć. Czekajcie, muszę jakoś ten telefon na chwilę tak ustawić, żeby tylko nie spadł. Na chwilę. Muszę sobie rękawiczki założyć, bo tak daje po łapach, że to jest katastrofa. No. Dobry dzień, dobry dzień. Co porabiacie w Mikołajki szóstego grudnia? No. Jakie plany macie? Co byście chcieli od Mikołaja pod choinkę? Może Roki nie, może Sebę byście chcieli w Mikołajki, żeby chodził i rozdawał prezenty, piwa na przykład ludziom, albo nie wiem, puszki. <laughs> Najlepiej jakby Seba był przebrany za Mikołaja i chodził i butelki zbierał. No. Najlepiej by było, jakby tak robił.
Kwik, kwik, kwak, kwak, kwik, kwik, kwak, kwak. Nikt nie piszecie? Nie wiem. Czat się zlogował? Nie, o. Co jest z czatem? Działa wam? Live? Halo, widownia. Ja wiem, że czasu nie macie. Czytaliście się i tak dalej, ale spoko. Jej, jupi, jupi, jej. Zimny, zimny dzisiaj kraj. No załatwiaj się, Roki, załatwiaj. <coughs> O. No, Seba mnie czymś podraził. I jest efekt. I jest efekt. To jest właśnie siedzenie z chłopem. No. Chodź, Roki, chodź. Lecimy na sarny. Lec Idziemy na długi live? Roki, Roksik, P. trzydzieści osiem procent to tak na dół to nie, nie będzie. Może później. Odpalić się później, bo teraz wszyscy w robocie, to kto mnie będzie oglądał, co? No, chyba że zaraz na Sebusio się odpali. No i będzie barał na bułeczkę. Ten, no to wtedy może bym poleciał do niego, jeśli jest na dworcu. No, ale nie jestem pewny. No, coś cicho. Dobra, lecę. Odpalę się później, widzowie, bo to nie ma sensu, żebym teraz live robił. Wszyscy zajęci. Do potem.